Guten Tag, guten Tag, das ist deine Radio, hallo, hallo, eins, zwei, drei, guten Tag, guten Tag, das ist deine Radio, hallo, hallo, eins, zwei, drei, guten Tag, guten Tag, das ist deine Radio, hallo.
Otwieram okno z moją dziewczyną, ona chce, żebym teraz nie zginął. Wywinął się teraz z tego bez szwanku. Wyskoczę sobie rano o poranku i będę leciał, leciał i płynął. Będę tak leciał, a żebym se zginął. Szóste piętro to trochę za mało, a na wieżowiec wejść się nie dało. Za dziesięć lat nakręcę o tym film. Jestem Bobek, nie skakam z byle kim. Mam szacunek teraz w gimbazie. Skoczyłem z okna w każdym bądź razie. Przy zakazie upalony skrętem. Mam schizofrenię, skoczę za zakrętem. Skoczę daleko i skoczę wysoko. Kto nie skacze, temu chuj w oko.